Nie wiem, jak to jest możliwe, ale Silent Hill F to jednocześnie gra, która niesamowicie mi się podobała i która wymęczyła mnie bodaj najbardziej ze wszystkich gier, jakie w tym roku grałem.
Zagrajnik TV.
Na Silent Hill F czekałem od pierwszej zapowiedzi tej gry, od pierwszych materiałów promocyjnych, w których już od razu czuć było niesamowity, wylewający się z ekranu klimat. Czułem, że to jest ta gra, w którą totalnie będę chciał zagrać, bo uwielbiam Silent Hill i uwielbiam japoński klimat, a tutaj w końcu będziemy mieli połączenie tych dwóch rzeczy. No wiecie, w końcu japoński Silent Hill, tak jakby dotąd Silent Hill nie robili Japończycy. Ale wiecie, o co chodzi. Dotychczasowe części Silent Hilla działy się gdzieś w bliżej nieokreślonym miejscu Ameryki i były osadzone mocno w amerykańskim folklorze. Tym razem natomiast mieliśmy dostać, no, totalnie japońską historię. I już te pierwsze zapowiedzi wskazywały na to, że będzie ona naprawdę niesamowicie głęboko zakorzeniona w tym wszystkim, co kojarzymy jako japońskie. No a potem w międzyczasie pojawił się remake Silent Hill 2, którego po raz pierwszy miałem okazję faktycznie ograć i ukończyć. To znaczy kiedyś dawno temu chwilę pograłem w oryginalną dwójkę, no ale nie zaszedłem zbyt daleko i dopiero przy okazji remake'u faktycznie wchłonąłem całą fabułę, cały klimat, jaki ma do zaoferowania ta kultowa gra. I popełniłem na temat Silent Hill 2 jeden olbrzymi materiał, poza recenzją, którą stworzył także Gandalf, więc ten, kto widział ten materiał, pewnie dobrze wie, że jestem tą grą generalnie zachwycony. Całkowicie sponiewierała mnie pod względem fabularnym, pod względem klimatu, pod względem tego, co ma do opowiedzenia. Serio, przez 2 tygodnie chodziłem po ukończeniu Silent Hill 2 jak struty i miałem nawet takie, przyznaję, bezsensowne poczucie, że nigdy już żadna inna gra nie wywrze na mnie tak wielkiego wrażenia, jak właśnie Silent Hill 2. Bo muszę to powtórzyć, Silent Hill 2 naprawdę opowiada niesamowitą historię. Historię bardzo głęboką, osobistą, jednocześnie troszkę abstrakcyjną, ale też taką, z którą może utożsamić się właściwie każdy. Jestem przekonany, że w pewnym momencie życia pewne elementy, jakie porusza ta historia, staną się czymś, z czym w ten czy inny sposób będzie musiał zmierzyć się każdy z nas. I wtedy właśnie odkryłem sekret sukcesu tej gry. Dlaczego od zawsze jest ona wymieniana jako jedna z najlepszych produkcji grozy, ale też po prostu jedna z najlepszych gier tak w ogóle. Jednocześnie jednak, jeżeli widzieliście mój film na temat Silent Hill 2, to wiecie, że gameplayowo gra nieco mnie zmęczyła. Generalnie mam poczucie, że walki było tam zbyt wiele, a z tego, co dowiedziałem się od osób, które ukończyły oryginalną grę, to jest jej także więcej niż tam właśnie było, ale są takie momenty, w których twórcy naprawdę srogo przegięli. Nie tylko dając tam zapychające etapy, których w ogóle nie było w oryginale, a polegające wyłącznie na walce, ale także na przykład do granicy bólu, przesuwając to, co najmniej fajne w takie lokacje jak chociażby więzienie, gdzie liczba przeciwników, to jak byli upierdliwi, mrok. Wszystko to powodowało, że ten moment przechodziło się naprawdę z bólem i w mojej opinii nie miało to akurat nic wspólnego z tym mentalnym bólem, z tym, z czym musiał poradzić sobie bohater gry. To po prostu była męczarnia gameplayowa i szczerze z trudem ukończyłem ten właśnie etap. Na szczęście później był już finał, który na każdym polu był znacznie lepszy i generalnie, mimo dla mnie problemów z gameplayem, mimo faktu, że dla mnie nie był on czymś specjalnie dobrym, a był po prostu tylko i aż poprawny, po ukończeniu Silent Hill 2 miałem to poczucie, że no właśnie, jest to jedna z najwybitniejszych produkcji, najciekawszych, najgłębszych, najbardziej wartościowych historii, jakich kiedykolwiek doświadczyłem w grach.
A cały ten przydługawy wstęp na temat Silent Hilla 2 jest po to, żebym mógł powiedzieć, że w przypadku Silent Hilla F jest podobnie, tylko że na wielu płaszczyznach bardziej. Podobnie dlatego, że historia Silent Hill F, mimo że na początku zdaje się być kompletnie enigmatyczna, ostatecznie okazuje się być czymś absurdalnie dobrym, czymś niesamowitym na każdej płaszczyźnie i czymś takim, do czego chciałoby się wielokrotnie wracać. Czymś, co pozwala zastanowić się nad wieloma aspektami życia zupełnie innymi niż w Silent Hillu 2, ale także uniwersalnymi, takimi, z którymi prędzej czy później, chociaż w tym wypadku chyba prędzej, ponieważ w dużej mierze historia ta opowiada o trudach okresu dojrzewania, tak czy inaczej zetknie się większość z nas. I to niezależnie, że w Japonii, niezależnie, że w zupełnie innej kulturze, ponieważ problemy, jakie porusza, są naprawdę uniwersalne, więc dlatego właśnie jest to historia, która ma potencjał, by naprawdę mocno rezonować właściwie każdym. Jednocześnie jednak, mimo że historia ma potencjał do tego, by poznawać ją wielokrotnie, i tak też jest zaprojektowana gra, by ukończyć ją wielokrotnie, by wielokrotnie dojść do różnych zakończeń, to niestety gameplay, mam poczucie, całkowicie to uniemożliwia. Uniemożliwia to w moim przypadku, ponieważ kończąc Silent Hill F miałem takie poczucie, że już nigdy więcej nie będę chciał pakować się w ten koszmar. Koszmar niezwiązany niestety z grozą, której o dziwo w tej grze jest relatywnie mało, a przynajmniej mnie rzadko kiedy ona faktycznie straszyła, ale niestety koszmar związany z tym, jak źle gra się w tę produkcję. I nawet nie wiem, od czego w tym chaotycznym filmie zacząć moje narzekanie, ale chyba to najgorszą rzeczą jest właśnie walka i wszystko ostatecznie do tej walki się sprowadza. Mianowicie, jak pewnie wiecie, jak pewnie słyszeliście w wielu innych materiałach, walka w Silent Hill F jest na wielu płaszczyznach mocno Dark Soulsowa. I dotyczy to nie tylko motoryki postaci, pewnego ciężaru uderzeń, ale także zachowań potworów, czy też w końcu walk z bossami. Czuć tutaj soulsowość, ale niestety w mojej opinii jest to taka soulsowość z temu. Bo mam poczucie, że twórcy coś tam chcieli osiągnąć, zapatrzyli się w pewne produkcje, głównie mam wrażenie od From Software, ale niestety nie wiedzieli, jak to osiągnąć. Nie wiedzieli, jak z tych różnych składników, które powrzucali do tego gara zwanym Silent Hill F, złożyć faktycznie grywalną produkcję. I tak oczywiście sensowne jest to, że nasza postać jako nastolatka, która nie ma zbyt dużo siły i raczej nie radzi sobie zbyt dobrze z przeciwnikami. To nie jest maszyna do zabijania. Mamy czuć to, że jest biedną małą istotką, która próbuje jakoś poradzić sobie w tym koszmarze i dobrze. Ale uważam, że dało się to osiągnąć na wiele znacznie lepszych sposobów. Lepszych przede wszystkim od niesamowicie topornego sterowania, która powoduje, że każda walka tutaj to po prostu koszmar. Hinako jest po prostu za wolna, zbyt krótki jest jej pasek staminy, przez co po jednym, góra dwóch atakach nie mamy już właściwie możliwości uniknąć nadchodzących uderzeń wroga. Ktoś powiedziałby, że to dobrze, bo przecież chodzi o to, żeby zarządzać staminą, ale mam poczucie, że w grze tego rodzaju ten akurat aspekt jest zupełnie niepotrzebny. Wybija z tego, co najbardziej istotne. To nie jest gra, w której chcesz myśleć o tym, ile zostało ci paska wytrzymałości. To nie jest gra, w której chcesz się zastanawiać nad sensownością i opłacalnością każdego ciosu. Zwłaszcza że paterny zachowań przeciwników są w mojej opinii mocno nieudane. W każdej innej grze pewnie doceniłbym fakt, jak nieprzewidywalne są ataki przeciwników. Jak wiele trzeba włożyć uwagi i zaangażowania w to, żeby nauczyć się schematów ich zachowań. Tutaj jednak fakt, że niemal do ostatniej chwili nie wiemy, czy atak, jaki wyprowadzi przeciwnik, będzie możliwy do skontrowania, czy też zupełnie nie będzie żadnej szansy, żeby się przed nim obronić, powoduje, że nagminnie w głupi sposób tracimy życie.
I choć niby wtedy powinniśmy winić siebie, tak jednak mamy poczucie, że twórcy po prostu źle to zaprojektowali. Kolejny problem to w mojej opinii oręże, a właściwie fakt, że te się psują. I tego akurat nie było w Soulsach, to było w wielu innych grach, ale twórcy uznali, że w ich produkcji, w grze, w której główna bohaterka mierzy się ze swoimi traumami, stara się pokonać swoje strachy, mechanika psującej się broni będzie czymś doskonałym. I cóż, może by i była, ale w mojej opinii, w połączeniu z naprawdę olbrzymią czasem liczbą przeciwników i przede wszystkim faktem, że niektórzy z nich po śmierci wracają do życia, powoduje, że cały czas wisi nad nami ryzyko, że zostaniemy bez broni, że nie będzie żadnej możliwości obronić się przed wrogiem, żadnej możliwości pokonać go. Co może nie byłoby problemem, gdyby nie fakt, że twórcy nie przewidzieli możliwości uciekania przed wrogami. Owszem, część z nich można wyminąć, przed częścią można niby kawałek uciec, ale zdarzają się tacy przeciwnicy, których pokonać trzeba, żeby przejść dalej. Różni mikrobossowie, którzy blokują nam dalsze postępy, których jeżeli nie mamy broni, nie możemy dokonać. Wtedy nie pozostaje nam nic innego, jak po prostu się zabić i lepiej zarządzać orężem, który dotąd znaleźliśmy. A tego wcale tak dużo nie ma, w związku z tym cały czas żyjemy w tym strachu, że po prostu nie będziemy mogli w pewnym momencie kontynuować gry. I owszem, jestem przekonany, że dla większości doświadczonych graczy to ryzyko jest raczej niewielkie, bo tych broni aż tak mało nie ma, aż tak szybko się nie psują i możemy owszem także je naprawiać, tak jednak fakt, że to ryzyko w ogóle istnieje w grze tego rodzaju, która tak mocno bazuje na historii, która tak mocno bazuje na klimacie grozy, w mojej opinii jest czymś nieakceptowalnym. To był dla mnie kolejny element mechanik związanych z walką, który powodował, że po prostu nie miałem z tej gry frajdy. Ociężała postać, która z ledwością wyprowadza ciosy, z ledwością unika wrogich ataków. Przeciwnicy, których nie da się zabić, ogromna liczba przeciwników i fakt, że broń się psuje, a zasoby nie tylko są ściśle limitowane, ale też w przeciwieństwie do przeciwników, którzy się odradzają, nie respią się. Jak dla mnie brzmi to jak elementarny problem z balansem. Z kolei za lenistwo projektantów mogę uznać fakt, jak często ma tu miejsce recykling przeciwników. Oto bowiem wyjątkowo duzi i twardzi przeciwnicy, którzy jawią się jako coś pokroju bossów i faktycznie w pierwszej chwili występują w roli bossów, z czasem pojawiają się coraz częściej normalnie w grze. Na początku pojedynczo, potem stadami, a często także wspierani przez różnych innych słabszych przeciwników. I to zjawisko tylko potęguje się, im dalej idziemy w grę. Coraz częściej trafiamy de facto na areny, na których gra zamienia się w paralityczny slasher, a my musimy jakimś cudem przebijać się między przeciwnikami, starać się priorytetyzować cele i jakoś ukończyć tę walkę, zanim skończą nam się limitowane zasoby. A najgorsze jest to, że niestety tych aren z czasem robi się tak dużo, że właściwie to one stają się główną atrakcją. Cutscenki i fabuła, czyli to, co w Silent Hillach od zawsze najważniejsze, stają się niestety wyłącznie krótkimi przerywnikami między coraz dłuższymi ciągami walki. Pod sam koniec gry dochodzi do absurdalnych scen, w których żeby dojść do przeciwnika, najpierw musimy pokonać mnóstwo wrogów, potem walczymy na arenie z potężnym przeciwnikiem i tuż po tej walce dostajemy kolejnych wrogów, którzy spawnią się dosłownie przed naszymi oczami, A potem musimy przebiec przez całą lokację pełną, no nie zgadniecie, przeciwników. I zdarza się w tym wszystkim, że już zapominamy, po co w ogóle gramy, po co w ogóle jesteśmy tą Hinaką w tym, a nie w innym miejscu. Przestajemy śledzić różne smaczki, przestajemy szukać różnych tropów, przestajemy skupiać się na tym, co jest w tej grze najważniejsze, na osobistej historii Hinako, a staramy się po prostu jakoś przeżyć. Ale nie przeżyć jako postać w świecie gry, a przeżyć jako gracz siedzący wkurzony przed ekranem. Chociaż dla mnie osobiście już w pewnym momencie licznik wkurzenia został przekręcony i zamienił się po prostu w śmiech. Śmiech z tego wszystkiego, jak źle zaprojektowana jest ta gra, z tego, jak gameplayowo została de facto popsuta, bo naprawdę przez cały czas nie mogłem oprzeć się wrażeniu, że projektanci gameplayu aktywnie sabotowali wysiłki scenarzystów. Scenarzystów, którzy odwalili kawał świetnej roboty i do czego za chwileczkę przejdę, ale których dzieło, czyli no właśnie fabuła, niestety niejednokrotnie nie mogła właściwie wybrzmieć, nie mogła właściwie rezonować, bo jest tu mnóstwo fantastycznych, niesamowicie mocnych scen, które potrzebują ciszy, które potrzebują czasu, żeby przetrawić to, a my co chwilę jesteśmy zasypywani armią bezsensownych przeciwników i zmuszani do walki, która w ogóle nie jest przyjemna. Oczywiście w pewnym momencie, w pewnych sekwencjach dostajemy niby lepsze możliwości walki, co niby troszkę rozwiązuje problem, bo jest nam znacznie łatwiej, ale mam dziwne poczucie, że jest to jakaś rozpaczliwa próba naprawiania problemów, które samemu się wpierw stworzyło. Po co tworzyć te problemy? Nie lepiej było usunąć to, co jest irytujące, zamiast potem starać się naprawić fakt, że jest tak wiele walki, tak wiele przeciwników pewnymi mocami, które niby mają tę walkę ułatwić, ale wcale nie czynią jej bardziej przyjemną. Tak, no to troszkę się odpaliłem, słuchajcie, ale naprawdę musicie mi wierzyć, że byłem ogromnie rozczarowany. Grając tę grę z każdą kolejną godziną czułem się oszukany, bo po prostu nie tego oczekiwałem. Miałem wrażenie, że nie w ten sposób ta gra była reklamowana. Rzecz jasna, jest to wyłącznie mój problem, moje oczekiwania i to, czego ja chciałem w tej grze doświadczyć, to jest moja sprawa i to, że akurat twórcom nie udało się trafić w moje gusta, no to jako się rzekło, jest mój problem. Ale po prostu byłem i nadal jestem rozczarowany, bo mam ogromne poczucie zmarnowanego potencjału, bowiem ta gra Silent Hill F fabularnie, w mojej opinii, jest grą niemalże doskonałą. To jest dycha. Sposób, w jaki rozwija się historia, w jaki początkowo jest zupełnie enigmatyczna i zanurza nas w otchłani jakichś dziwnych podejrzeń, co mogło się wydarzyć, i potem jak stopniowo, w sposób niesamowicie symboliczny i trafny zaczyna w końcu prowadzić do celu, którego domyślamy się, ale do ostatniej chwili tak naprawdę nie wiemy, co tam będzie. Bo właśnie to jest piękne, to jak dużo miałem różnych hipotez na temat tego, co faktycznie mogło spotkać Hinako, jakie jest clue tej historii. I chociaż niektóre z moich przypuszczeń były w miarę trafne, tak jednak generalnie muszę przyznać, że byłem naprawdę zaskoczony. Jednak, co istotne, nie za pierwszym ukończeniem gry. Pierwsze ukończenie jest akurat takie, że można by się nawet na nie gniewać. I w mojej opinii nabiera wartości dopiero wtedy, kiedy poznamy kolejne. No i to jest także problem gry. To także jest ten dowód dla mnie, że projektanci gameplayu sabotowali wysiłki scenarzystów, ponieważ naprawdę nie chce się przechodzić tej gry ponownie. I rzecz jasna, ja już tej gry nie ukończyłem, byłem tym tak zmęczony, że po prostu odpaliłem sobie te zakończenie na YouTubie, I cóż, kiedy pozna się już wszystkie, no może poza tym ostatnim, klasycznie śmiesznym, wtedy wszystkie, dosłownie wszystkie elementy tej historii, każda symboliczna rzecz, jaką po drodze spotkaliśmy, wszystko nabiera doskonałego sensu. Ba, nawet to pierwsze zakończenie, które początkowo zdaje się być rozczarowujące, ponieważ pozostawia nas poczuciem wielkiego niedosytu, także staje się świetne. W tym nowym świetle, w świetle nowych zakończeń, także to pierwsze składa się w swój sposób na idealną, doskonałą całość. Ale mówię oczywiście o całej tej historii w sposób tak ogólnikowy, bo po prostu nie chcę wam nic zaspoilować. Mimo wszystko jestem zdania, że mimo tego gameplayu, mimo tego, jak bardzo go nie lubię, jak bardzo mnie wymęczył, warto ukończyć tę grę chociaż raz, żeby poznać tę historię. Historię, która, żeby nie spoilować za dużo, powiem tylko, dotyczy ról, jakie każdy człowiek ma w jakiś sposób, często niechciany, często wymuszony, przypisane w społeczeństwie. Ról, w jakich musi się spełnić, a raczej tak to jest mu zawsze wmawiane. Jednocześnie w tym koktajlu mamy także różne problemy związane z okresem dojrzewania, szukaniem swojej tożsamości, a także pewne wątki po prostu związane z grozą. Grozą jednak prawdziwą, która może objawić się w każdym malutkim miasteczku, w każdym domu, w każdej społeczności i w każdej grupie ludzi. I tyle mogę wam powiedzieć, żeby nie zdradzić zbyt wiele. No naprawdę uważam, że warto poznać tę historię. Jest świetna, rewelacyjna, ale co ciekawe, uważam, że jest napisana właśnie pod grę. Co zresztą nie powinno dziwić, ponieważ napisał ją mistrz w gatunku scenariuszy do gier, czyli Ryukishi07. Człowiek odpowiedzialny wcześniej za scenariusz do Higurashi, czyli wybitnej gry, na podstawie której powstało nie mniej wybitne anime, ale jednak mam poczucie, że akurat historia opowiedziana w Silent Hill F, jak mało która nadaje się właśnie do gier. Podobnie jak mam poczucie, historia opowiedziana w Silent Hill 2 trudna byłaby do zaadoptowania w filmie, czy nawet w książce. Po prostu wszystkie te niedopowiedzenia, fakt, w jak fragmentaryczny sposób jest wykładana historia, jak znajdujemy ją w strzępkach, jak musimy łączyć pewne fakty zupełnie niepowiązane chronologicznie, jak musimy domyślać się pewnych rzeczy, jak elementem opowiadania historii jest przemierzanie lokacji, wygląd tych lokacji, a także projekt potworów i także sam fakt, że tych potworów musimy unikać, że musimy czuć związaną z nimi grozę. Zarówno Silent Hill 2, jak i Silent Hill F to są historie, które doskonale sprawdzają się właśnie w grze, a raczej sprawdzałyby się w przypadku Silent Hill F, gdyby ta gra była troszkę bardziej do tego scenariusza dopasowana. Bo nie przeszkadza mi fakt, że Silent Hill F jest grą. Nie przeszkadzają mi gry skupione na fabule, w których jest gameplay. Uważam, że jak najbardziej gry pełne gameplayu, z dobrym gameplayem mogą opowiadać świetne historie i Silent Hill F też mógł, ale w mojej opinii nie wyszło. Niestety gameplay, powtórzę to jeszcze raz, wygląda, jakby został zaprojektowany tak, żeby sabotować wysiłki scenarzystów. Gameplay w tej grze jest w mojej opinii po prostu słaby, niezależnie od tego, czy jest to Silent Hill, czy dowolna inna gra. Wręcz grając w Silent Hill F miałem takie poczucie, że chyba wszyscy twórcy survival horrorów powinni, zanim wezmą się za robienie własnej gry, w której chcą mieć także fajny gameplay poza dobrą fabułą, powinni wpierw zagrać we wszystkie części Resident Evil. Bo oczywiście Resident Evil znacznie mniejszy nacisk kładzie na fabułę, a jednak udaje się tam przemycić fajną historię, udaje się tam wpakować mnóstwo genialnego klimatu i jednocześnie uczynić z tych produkcji świetne gry na polu gameplayowym. Czego najlepszym przykładem w mojej opinii do dzisiaj jest bodajże chyba najlepszy gameplayowo horror ze wszystkich, jakie kiedykolwiek powstały, czyli Resident Evil 2. I akurat mam w tym wypadku na myśli remake. Gra, która wygląda doskonale, w którą gra się świetnie, która kipi grozą i która ma do opowiedzenia fajną historię. Niestety mam poczucie, że twórcy Silent Hill F albo nie grali w Residenty, albo nie przywiązali uwagi do tego, co w tych grach najważniejsze, albo co najbardziej prawdopodobne, chyba za dużo jednak grali w gry od From Software, w różnego rodzaju Souls-like'i, które są cudowne i fantastyczne, ale w których fabuła opowiedziana jest w zupełnie inny sposób. Mam poczucie, że formuła tego typu gier nie pasuje do historii takiej właśnie jak w Silent Hill F. I jak w Silent Hillu w ogóle. Bo no właśnie, kończąc ten przydługawy wywód, chcę powiedzieć, że dla mnie osobiście do dzisiaj ranking najlepszych Silent Hilli to Silent Hill 2, Silent Hill Shattered Memories i dopiero potem inne. Czyli dwie części serii, w których walki było najmniej, a już Shattered Memories to jest gra, w której walki nie było w ogóle i w najmniejszym stopniu nie przeszkodziło to tej grze w byciu przerażającą. Niesamowicie sugestywną i przy okazji opowiadającą świetną historię, a także mającą bardzo fajny, inny niż we wszystkich grach serii, a także niż w większości horrorów, gameplay. Gameplay naprawdę dobry i wiem, co mówię, bo to jedyny horror z całej mojej historii gracza, który kończyłem więcej niż raz, a ściśle mówiąc 3 razy. Więc dla mnie, mimo że historia Silent Hill F stoi na tym samym niesamowicie wysokim poziomie, co w przypadku Silent Hill Shattered Memories i Silent Hill 2, tak niestety gameplay jest znacznie słabszy i przez to dla mnie jest to po prostu gorsza gra. Bo w grze ważna jest nie tylko historia, nieważne jakiej grze, ale no także gameplay. W grę się gra, trzymasz pada i grasz, a w Silent Hill F mnie osobiście gra się źle. Mimo wszystko i tym chciałbym zakończyć ten dzisiejszy film. Chcę powiedzieć, że cieszy mnie ogromnie, że tak wiele osób ma inne podejście niż ja, ma inny pogląd i cieszy się każdym aspektem tej gry. To tylko świadczy o tym, jak różni jesteśmy my jako gracze, ale także o tym, że wiele decyzji twórców mogło być nietrafionych wyłącznie dla mnie. Zewsząd słyszę opinie graczy, którzy są wręcz zachwyceni tym modelem walki i także fabułą i to mnie ogromnie cieszy, bo jako fan Silent Hilla przede wszystkim chciałbym, żeby było jeszcze więcej fanów Silent Hilla po to, żeby ostatecznie było jeszcze więcej gier z tej marki. I to będzie najfajniejsze. Nie każda z nich musi idealnie do mnie trafiać, nie każda musi być idealna dla mnie. Silent Hill F nie jest idealny dla mnie, no chyba że chodzi o fabułę, która jest wybitna, ale na szczęście jest idealny dla innych graczy, albo przynajmniej zadowalający. Więc mam nadzieję, że mimo moich narzekań i dzięki temu gra sprzeda się dobrze, a my dostaniemy więcej części tej serii. No, to dajcie znać, co wy myślicie o Silent Hillu F. Czy gra wam się podobała, czy podobały wam się tylko pewne jej aspekty, a inne zupełnie nie, czy też być może macie zupełnie inne spostrzeżenia. Dajcie też znać, co myślicie o mojej opinii na temat Silent Hilla, a jeżeli ten film wam się podobał, no to zachęcam was ogromnie do podbicia tego materiału, jeżeli oglądacie go na telefonie komórkowym, bo jest taka możliwość aplikacji YouTube'a, i pozostawienia łapki w górę. To są naprawdę ważne rzeczy, które powodują, że zagrajnik rośnie, a moje filmy są częściej polecane innym widzom, co przekłada się na to, że mam większą motywację do robienia dla was więcej fajnych rzeczy. No, to wszystko na dzisiaj. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!